Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich dookoła. Pokazuję Wam, bo wczoraj nie zrobiłam soku, nie pokazałam Wam, nie nagrałam, więc dzisiaj przy czwartku, tak, czwartek dzisiaj jest? Tak, czwartek, przy czwartku pokazuję Wam, jak zrobić ten owocowy. Tutaj mamy świeżego jednego ananasa. Koniecznie musi być świeży. Do tego połówka awokado. Nie ściemniało, bo było w nocy w lodówce i nie było skroplone cytryną, bo nie można było, więc, ale to nie szkodzi. Jeden grapefruit i tak z 20 winogron. I po prostu wszystko tutaj do kubełka i miksujemy. Gotowy, zmiksowany, wystarczy przelać go do szklanki i można sobie już go pić. Taki. Tak wygląda. Podobno smakuje dobrze <laughs> dla miłośników owoców, bo dla mnie było trudem wypicie, bo ja owoce to tylko w postaci jakiegoś deseru albo świeże, ewentualnie sok z sokowirówki. To wszystko. Innych nie lubię, nie toleruję i nie mogę. Dobra, mi się... I nie mogę sobie ich robić. A dzisiaj sobie zrobiłam takie nowe pomarańczowe paznokcie lakierem z Yves Rocher. Nie dzisiaj, tylko wczoraj przed snem. Muszę się odwrócić, bo mi się kręci. Także do zobaczenia później i dzisiejszy vlog będzie bardzo króciutki, z tego względu, że niewiele będę robiła, wręcz praktycznie nic. Mnie tylko chwilę nie było, dosłownie. O, och, tak, no. Ile mnie nie było? 10 minut? O. 10 minut mnie nie było, to jest miłość! Miłość! Tak! Nasza miłość. Dobra, starczy. Starczy, daj mi coś powiedzieć. Dziękuję. O właśnie. Dzisiaj nie myję głowy, jutro sobie umyję. Jest okej. Co chciałam powiedzieć? To chciałam powiedzieć, że dzisiaj totalnie nie robię nic poza domem. Wiadomo, w domu muszę posprzątać tam, wyprać, może wieczorkiem poprasować, żeby weekendzik był wolny. Na weekend mamy spore plany. W sobotę zajmę się cały dzień Russellem, w sensie będziemy grać w gry. Czy muszę jechać w sobotę gdzieś na zakupy? Nie, chyba nie.
Muszę kupić tylko ser na sernik, bo Misiek ma jutro imieniny, bo jest 11, czyli Marcina. Także będę robiła sernik do kawy na niedzielę i w niedzielę mam nadzieję, że nie będzie padało, bo tylko żeby nie padało. Mamy zaplanowane pojechać gdzieś na wycieczkę, w sensie do jakiegoś innego miasta, pozwiedzać, pospacerować, popstrykać sobie zdjęcia, poruszać się trochę, popatrzeć na jakieś budowle, budynki, jakieś inną architekturę niż u nas. Później pójdziemy na obiad albo do KFC, albo do McDonalda. Tak, niedziela cheating day. <laughs> Russell mnie już od 2 tygodni ponad prosi, żebyśmy poszli i ja mówię, no nie możemy, nie możemy, nie możemy, nie możemy. Aż w końcu powiedziałam, ok, pójdziemy w tą niedzielę, tylko musi nie padać, bo jak będzie padało, to szkoda, bo trzeba gdzieś to też wychodzić, nie? Także już mamy zaplanowaną niedzielę, musimy jechać Marcinowi kupić kurtkę. A mi usta popękały. Muszę sobie nasmarować miodem. Pojechać mu kupić kurtkę i co jeszcze? I chłopakom muszę czapki pokupywać. Mały ma takie dwie fajne, wiecie, miśki, tygryski i tak dalej. Ale nową chcę mu kupić, taką zwykłą chłopięcą. No i miśkowi, on chodzi na piechotę do pracy i wraca też i mu zimno w tą łysą glatę już jest. <laughs> Śmieję się, ale wiecie, od głowy to i od nóg. Zawsze szybko przeziębienie łapie i nie chciałabym, żeby się rozchorował bidaczek. Pod wieczór właśnie mama przyjdzie na ciasto. W sumie jeszcze się z nią nie umówiłam, ale no powiem, że no, w sobotę go nie będzie, więc jutro też go nie będzie. Także zrobimy kawę i ciasto o tak w niedzielę. W niedzielę pod wieczór. Tak 5:00, 6:00, o tak. Bo będziemy chcieli właśnie pojechać sobie gdzieś na spacer. Tak jak mówiłam wcześniej, nie wiem, może zabiorę mamę, może nie. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i tyle i takie plany. Dzisiaj tylko sprzątanie, nigdzie nie wychodzę, jeszcze tylko Russella odebrać ze szkoły i to wszystko. No wiadomo, z pieskiem trochę rozruszać gnatki, wyjść. Przygotowałam sobie w sypialni już wszystkie nasze bielizny wyprane. Trzeba je poskładać, posortować, porozdzielać po szafkach, bo leżą rozwalone na łóżku. Tam też wieszaki i tak dalej. Taka moja prasowalnia, my się śmiejemy, że tam jest. No i tyle. Także później będę, wiecie co, Jak będę sortowała tą bieliznę, jeżeli ktoś nie ma ochoty patrzeć na nasze gacie, staniki i tak dalej, a będę to pokazywać, bo będę to składać, wiecie, tą kamerę postawię i będę do was rozmawiać z tego względu, że zostałam zapytana na temat szkoły i parę słów powiem na ten temat, a nie mogę tak bezczynnie, wiecie, nic nie robić, więc postanowiłam, że właśnie w tym momencie sobie będę nagrywać i będzie wilk syty i wilk syty, bo każdy wie, ile w domu jest roboty i czy się pracuje, czy się nie pracuje, to te obowiązki trzeba wykonywać. Wiadomo, że ja mam więcej czasu i więcej czasu poświęcam na ten dom. Bo jak się pracowałam, w sumie to jak się pracowałam, to jeszcze więcej poświęcałam, bo człowiek zdrowy to biegał jak skowronek. A teraz troszkę te siły są podzielone. Podzielone są te siły. Ale nie o tym. Dzisiejszy vlog będzie krótszy, dużo krótszy, no bo co wam mam pokazywać, jak sprzątam, piorę, gotuję, prasuję. Oho, ktoś napisał. Także tyle, tyle. Do później, robaczki. Jesteśmy właśnie ze szkoły, moi drodzy, i akurat był poruszany temat, o, tu jakieś majtki, poruszany temat szkoły, więc to są zajęcia, jak robią, ale brzydko pokolorowałeś, czemu tak zdali, nie? Co? Co tak?
I ma brodę.
No jak dzidziuś to pomalowałeś, ale dobra, niech ci będzie. O, tam musieli coś po 10, 2 policzyć. Raselku, ale chyba się spieszyłeś, bo tak brzydko napisałeś.
Na przykład
Co to? Dobra.
ja nie chcę tam pójść na występ ten.
Gdzie?
To jest występ.
Dlaczego? No, ale jak wam kazali, to trzeba się nauczyć. To masz do dokończenia, tak? Widzicie, takie różne robią. Tutaj musieli połączyć.
Ale to ładnie.
No to nawet ładnie. Troszkę tutaj wyszłeś i tutaj, ale ty umiesz ładniej malować. A teraz, kochani, tu, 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 tu.
Oni tak nie wiem, co pisze.
Co nie wiesz, to sobie przeczytaj.
Oni!
A oni nie wiedzą.
Bo są polscy ludzie oglądają.
A, o to ci chodzi. No jak nie wiedzą, to że od głowy nauczycielskiej, czyli jak to było po polsku?
On po angielsku.
Kurczę, dobra. Chodzi mi o to, że Raselek dostał dzisiaj dyplom.
Dyplom? Jakie dyplom?
Dyplom. Mówi się po polsku dyplom. Taki, i że jest gwiazdą pisania. Gratulacje, mamusia jest bardzo dumna.
Ale to w naszej klasie coś zbudował to.
No tak, no zrobili to dla ciebie. To.
Nie moja pani.
Raselku, wiem.
No i także mamusia jest bardzo dumna. 3 osoby dostały takie gwiazdki. To dla mnie, wiecie, no ja... Każda mama jest dumna w takim momencie i taka jest prawda. Czy to chodzi o drobnostkę, czy o coś wielkiego, dla mamy zawsze jest to wielkie i piękne i wzruszające. Mało tego, miałam dzisiaj nigdzie nie wychodzić, a teraz muszę w te pędy zabierać się za obiad, żeby... <laughs> Wyglądasz jak minion.
Nie chcę nic słyszeć.
Przerwałaś mi i zapomniałam. Aha, muszę w te pędy robić obiad z tego względu, że wywiadówka okazuje się jest dzisiaj. Poszłam do ofisu, do biura, w sensie zapytać się, czy na pewno i czy o której godzinie, żeby nie było tak jak ostatnio, że zmarnuję czas. Dobra, do zobaczenia przy obiedzie, papa. Mizeria z jogurtem naturalnym, ziemniaki z masełkiem i cebulką i kotlet smażony na oleju rzepakowym. Kochani, ja przepraszam, że ja tak pędzę, ale ja mam 15 minut na to, żeby zjeść. Oczywiście nie zjem w ciągu 15 minut, bo ja jem powoli, więc ile uda mi się zjeść, tyle zjem. Laura dzisiaj ma mecz. Wszystko na mojej głowie. Muszę jechać, później jeszcze ją odebrać i łeb mnie napieprza. A jeszcze złośliwość rzeczy martwych. Tak zamaszyście rozbijam kotlety, że zepsułam swój tłuczek. Oczywiście można go skleić, bo to tylko tu wypadło, wyrobiło się. A jak nie, to kupię nowy, to jakieś tam groszowe sprawy, pewnie w B&M-ie czy w Aździe. Dziękuję ślicznie za uwagę. Zapraszam Was do kolejnego filmiku. Mam nadzieję, że fajnie spędzacie ten tydzień, bo ja bardzo się cieszę, że mogę z Wami się podzielić tym, co robię codziennością. Buziaczki, uściski, do jutra, papa. Hej, jestem. I mój pies też. Przyszłam tutaj i będę składać te ubranka. Zobaczcie, jaki ładny rysunek skąd się tutaj wziął, ale to jest stary, jak on był mały, więc chyba wypadł z szafy ten obrazek. Jak ktoś wyciągał może odkurzacz, trzeba schować. Ja tu chwilę sobie poukładam. O, pies widzi, że rozmawiam, to przynosi mi swoją szmatkę do zabawy. Później, kochany, się z tą pobawię. Teraz pancia musi trochę poukładać bieliznę. Ustawiłam tak, że nie widać, więc nie jest źle. Baduś, uważaj na kamerę, uważaj. Dobry piesek. Wiecie co, tak przeskoczył jak sarenka. Ale zaraz jak będzie się tak kręcił, Ale kombinuję, mówię wam. Nie widzicie tego. A ja sobie tu siedzę i składam. Tu mam poprasowane pranie, tu mam też majteczki, skarpeteczki, staniczki. Zostałam zapytana w komentarzu, będę za chwilę znikała, to musicie mi akurat wybaczyć, bo jestem podczas sprzątania. Tak jak mówiłam, dwa w jednym. Dzisiaj mnie głowa pip. Spałam cały dzień. Cały dzień spałam. Naprawdę nie robiłam nic. Zjadłam śniadanie, umyłam twarz, nakremowałam i tak dalej, i tak dalej. Zęby i różne inne części ciała. I poszłam spać. Normalnie, centralnie poszłam spać. No, oczywiście wzięłam tabletki, które mnie mulą na potęgę entom. Ale to pomagają, bo one mnie zamulają, później idę spać i wstaję i jest dużo, dużo lepiej. Czasami jak wezmę nie w porę, to 3 dni nie wstaję z łóżka. Wszystko jest pozasłaniane, a jak widzicie, światło się odbija, czyli rolety są odsłonięte, żaluzje, coś, co wisi u mnie na oknie. Dobra, bo zboczyłam z tematu, to małą, niedużą chwilkę opowiem na ten temat, bo w sumie to nie ma za wiele co do powiedzenia. Chodzi o szkołę. Szkołę, jak można porównać polską szkołę do tutejszych na wyspach szkół podstawowych, bo chyba o podstawową szkołę raczej chodzi. Fakt numer pierwszy, numer jeden jest taki, że dzieci tutaj zaczynają edukację w wieku 5 lat. Więc tak, ta edukacja w pierwszej klasie jest taka sama jak w pierwszej klasie w Polsce. Czyli uczymy się pisać, alfabetu, jakichś tam podstawowych liczeń, jakichś tam liczb nowych i tak dalej, i tak dalej. Druga klasa, trzecia klasa. Są to klasy, już wiadomo, czym wyżej, tym więcej jest tej nauki. Na przykład teraz Russell chodzi do trzeciej klasy i w tej trzeciej klasie ma naukę. Dodawanie, odejmowanie w słupkach, liczenie centymetrów w sensie na linijkach. Jeżeli chodzi o język angielski, to jest to, wiecie, jakieś tam zadania domowe typu mają tam powiedzmy 10 słów i z tych słów muszą ułożyć zdanie samemu.
Ktoś by pomyślał, że i tak też myślałam na początku, jak przyjechałam tutaj, że faktycznie poziom szkoły tu a w Polsce jest bardzo odległy. Ale po ubiegu czasie, jak tu mieszkam, stwierdzam, że nie, bo przecież pierwsza klasa w Polsce to jest 6-7 lat, zależy jak tam rocznikowo, a tutaj jest 4-5 lat, bo zdarza się i czterolatki zaczynają swoją szkołę, jeżeli rocznikowo tak wypada. Co mogę powiedzieć? Jeżeli chodzi o prace domowe, prace domowe mają bardzo, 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 bardzo mało w porównaniu do tego, ile odrabiałam ja w Polsce. Nie mogę powiedzieć na innym przykładzie oprócz swojego, z tego względu, że po prostu no nie wiem, jak teraz jest. Nie wiem, jakiś plastik mi tu rzucili, nie wiem, jak jest, ale z tego, co ja pamiętam, to tornister przeważał praktycznie moją wagę. Bolały plecy, trzeba było chodzić samemu do szkoły. No czasami rodzice odprowadzali, ale w moim przypadku ja chodziłam do szkoły sama. To były czasy, gdzie się chodziło do szkoły, miało się klucz na sznurówce, bo ja miałam na sznurówce klucz od domu. Wracało, otwierało się dom, zamykało się od środka. Trzeba było sobie zrobić coś do jedzenia i czekać na rodziców. Takie były czasy. Teraz nie do pomyślenia, przynajmniej tutaj. Tutaj dziecko przed 15 rokiem życia nie może zostać samo w domu. Tak, właśnie tak. Lekcje, czyli prace domowe są takie, wiecie, mają tam od poniedziałku do czwartku zadane jakieś... Zawsze jest matematyka i zawsze jest angielski. I to jest właśnie tak, jak mówię, jakieś tam zdanie napisać, jednego dnia, drugiego dnia napisać jeden wyraz z małych liter, a drugi drukowany z dużych liter i to te 10 zawsze musi tam być. Mają swój zeszycik i to wszystko. Mało mają nauki do domu w klasie podstawowej, w klasach podstawowych. Później z wiekiem czasu to się wiadomo zmienia.
Czym dziecko starsze, tym ma więcej nauki, ale w trzeciej klasie jest to naprawdę niewiele. Czyli my tutaj rodzice nie bierzemy zbytnio udziału w tych pracach, bo dziecko musi się nauczyć wykonywać zadania samemu, bo w każdy piątek mają testy. Testy tak zwane kartkówki czy coś w tym rodzaju, jak są w Polsce, ale dziecko wie, że w każdego piątku ten test będzie, czyli ma czas do nauki. Czasami jest tak, że się uczą, czasami nie ma takiej potrzeby, bo podczas rozwiązywania tych zadań domowych przyswajają dzieci sobie te informacje. Nie ma książek, to na pewno nie ma książek, które nosi się do domu. Nie ma książek, które się nosi z domu do szkoły. Tak są, jeżeli sobie je wypożyczy dziecko z biblioteki jakąś książkę i wtedy tylko ją nosi. Jest tylko kserokopia kartki z jakichś ćwiczeń w takim, jak to się nazywa? Jak to się nazywa? Kapturek? Ta taka kartka foliowa, gdzie się wkłada jakiś tam materiał, jakieś inne kartki z papieru, taka folia, wiecie, o co mi chodzi, na pewno wiecie, o co mi chodzi. Ja na to zawsze mówiłam kapturek. I tam jest właśnie jotter, czyli zeszyt ćwiczeń, w którym dzieci wykonują właśnie zadania domowe. Te zadania domowe są zabierane w piątek i oddawane w poniedziałek, czyli przez weekend zostają u nauczyciela. Na weekend dziecko w ogóle nie ma zadawanej pracy domowej. Jak słyszycie, ten zeszyt główny zostaje zabrany przez wychowawcę, przez nauczyciela do sprawdzenia. I dzieci mają po prostu wolne. Moja bluzka to tu. Wolne od wszelakich zajęć lekcyjnych. No chyba że jakaś mama czy tata postanowi zapisać na zajęcia dodatkowe, no to już co innego. Także tutaj myślę, że jest lepiej. Słuchaj, kochana, jakbyś miała więcej pytań na ten temat, to może zadaj mi pytania, bo tak opowiadać to jest trochę ciężko, bo nie mam porównania. Jedyne, co mogę porównać, to to, co ja pamiętam, tak? A to było naprawdę no, bardzo długo, bardzo dawno temu, około 30 lat. <laughs> Koło. Myślę, że to tyle. Dziękuję za spędzony czas ze mną. Vlog znowu będzie bardzo długi. Jednak zapraszam. Spotkamy się jeszcze przy obiedzie.